Patrol policyjny. Tam jest Matt i Frank. I wygląda na to, że coś widzieli. To bardzo dziwne. Suzy, mały różowy samochodzik. Ale co to za hałas? Gary, czy mógłbyś przyjechać i pomóc Suzy? Dzięki, Gary. Suzy, wszystko w porządku? Co się stało? Nie wiesz, co się stało, bo cały czas spałaś? A to dziwne. Znalazłeś też kilka innych samochodów na poboczach, Gary? Nic się nie martw, Suzy. Matt i Frank zrobią nocny patrol, żeby złapać tego, kto płata te psikusy. Tu są nasi nocni detektywi. Chowają się w ciemnościach. A tam jest Suzy. Zasypia. Jak do tej pory wszystko wygląda normalnie. Czy to może być ten łobuz? <gasps> To przecież Gary! On nas nie słyszy. Gary, hej Gary! Czy on śpi? Gary, obudź się! Ty lunatykujesz! Już dobrze, Gary. Po prostu lunatykowałeś. Suzy jest już bezpieczna.
Gary'emu jest bardzo przykro, Suzy. Może powinieneś zacząć zakładać blokadę na koło w nocy Gary? W ten sposób nie będziesz mógł się ruszyć. Dobry pomysł. Załóż je teraz i zobaczymy, jak się sprawdzi. Czas iść spać. Suzy, na ciebie też już czas iść spać. Dobranoc, Suzy. Mieliśmy wyczerpującą noc. Wy dwaj pewnie też chcecie odpocząć. Dobranoc, Matt. Dobranoc, Frank. Dobranoc, Gary. Tylko mi nie lunatykuj dziś w nocy.